Majki, tak jakbym palił wajki mam super najki i super flow jakbym był z jamaiki mieszkam na blokach gdzie walą jointy zamiast bajki na dobranoc a na dzień dobry walą rajki na kwadratach cicho dajki młode bułgarki przy drogach po dwóch zmianach ledwo stoją na nogach ogarnia trwoga w kościołach potomków pogan tylko się boją czy naprawdę wielbią Boga gdy mi pożoga, na tym budując fundament Wiesz co jest grane Go jutro był uciszyć lament Mój talent to droga światła, rap na kompaktach A pół miasta biega na białych diabłach Kiedyś walili po kablach, grali na kiblach Każdy z nich był dumny, dziś każdy dzierży własny góź do trumny Człowiek rozumny, czas trudny mieli przez sumienia tryby Żyje naprawdę, a nie na niby Te kilka lat, kilkanaście lub kilkadziesiąt Ci szybcy nie nadążają, mądrzy nie wiedzą, chcesz wiedzieć, co tu się dzieje. Proszę Cię bardzo, dziś w nocy samotni Płaczą, a nadzy marzną Te kilka lat, kilkanaście lub kilkadziesiąt Dziś szybcy nie nadążają Mądrzy nie wiedzą, chcesz wiedzieć Co tu się dzieje? Proszę Cię bardzo Dziś w nocy samotni płaczą A nadzy marzną W dziewięćdziesiątych na ulicach było pełno wiary Starzy pili, a dzieciaki krzyczały Pobite gary, dziś mają koszmary Choć na miary biorą na nich dupy Rosną rozmiary, gdy idziesz życiem na skróty Na bruty, długim szarym Korytarzem chory, nie jednemu Łeb porył, taki algorytm lecą wieczory, zabawa gwar, pełne kluby Ryczą motory, znów jazda, banknoty bluby, trans dupy, pan gruby, wszystko bez sensu Czułem się jakbym stał wciąż w tym samym miejscu Wyścig z po chuj mi to wszystko ja to ja, a nie imię i nazwisko Mam kilka lat, kilkanaście lub kilkadziesiąt, ci szybcy nie nadążają, mądrzy nie czają, ci syci nie dojadają, głodni nie jedzą, choć pokój wciąż ogłaszają, wojna zamien. Te kilka lat, kilkanaście lub kilkadziesiąt. Ci szybcy nie nadążają, mądrzy nie wiedzą. Chcesz wiedzieć, co tu się dzieje? Proszę cię bardzo, dziś w nocy samotnie. Płaczą, a nadzy marzną. Te kilka lat, kilkanaście lub kilkadziesiąt. Szybcy nie nadążają, mądrzy nie wiedzą. Chcesz wiedzieć, co tu się dzieje? Proszę cię bardzo. Dziś w nocy samotni płaczą, a nadzy marzną. Ja Iskra się tli mili. Marszą się blide, bili. Czego byśmy nie mówili? Setotki w jednej chwili. Iskra się tli mili. Marszą się blide, bili. Czego byśmy nie mówili? Setotki w jednej chwili. Iskra się tli mili. Marszą się blide, bili. Czego byśmy nie mówili? Setotki w jednej chwili. I zkra się pli, mili, walczą się myli debili. depili, czego byśmy nie mówili. I zkra się Te kilka lat, kilkanaście lub kilkadziesiąt. Ci szybcy nie nadążają, mądrzy nie wiedzą, chcesz wiedzieć, co tu się dzieje. Proszęcie bardzo, dziś w nocy samotni płaczą, a nadzy marzną. Te kilka lat, kilkanaście lub kilkadziesiąt. Ci szybcy nie nadążają, mądrzy nie wiedzą, chcesz wiedzieć, co tu się dzieje. Proszę cię bardzo, dziś w nocy samotni płaczą, a nadzy marzną. Te kilka lat, Kilkanaście lub kilkadziesiąt, ci szybcy nie nadążają, mądrzy nie wiedzą, chcesz wiedzieć, co tu się dzieje, proszę cię bardzo, dziś w nocy samotni płaczą, a nacy marzną te kilka lat, kilkanaście lub kilka dziesiąt. Szybcy nie nadążają, mądrzy nie wiedzą, chcesz wiedzieć, co tu się dzieje, proszę cię bardzo, dziś w nocy samotni płaczą, a nacy marzną